Nazywam się Sylwester Kozłowski. Jestem właścicielem firmy transportowej SEDIM. Firma zajmuje się transportem międzynarodowym, przewozami ładunków chłodniczych, jak i plandykowych. Firma transportowa moja już jest na rynku 16 lat. Firmy transportowe borykają się z płynnością finansową. Kontrahenci nam wypłacają po bardzo długich terminach. W związku z tym nam są potrzebne środki do tego, żeby ta płynność była zachowana. Dzięki temu unikamy zatorów płatniczych, mamy możliwość dalej funkcjonowania na rynku, płacimy za paliwa, płacimy za drogi i nikt nam nie wstrzymuje tego transportu. Generalnie my zarabiamy, wystawiamy faktury i chcemy za to pieniądze. I tutaj nam zapewnia to faktoring, bo nam wypłaca te pieniądze. Faktoring zaoferował nam finansowanie, które jest dla nas bezpieczne i szybkie. Kiedy ja mam środki, to ja mogę sobie pozwolić na inwestycje. Inwestycje pozwalają na to, żebym osiągnął jeszcze większe dochody. A więc to jest niezbędne dla mnie, żebym się rozwijał. Bibby jest firmą faktoringową, która korzenie ma w Anglii i też związana jest z transportem. A więc ona czuje rynek transportowy i czuje potrzeby transportowców. Dlatego skorzystaliśmy z jej oferty i uważam, że to jest bardzo dobry krok. Cenię Bibby za to, że mamy bardzo dobry kontakt z pracownikami firmy, z którymi w każdej chwili przy jakichś problemach rozwiązujemy je razem i staramy się, żeby to po prostu dobrze wypadło i szybko. Bibby nie jest firmą, która restrykcyjne podejście ma do klienta. Raczej stara się problem rozwiązywać. Jeżeli są jakieś tam przesunięcia terminowe, no to się rozmawia, to się negocjuje, ale nigdy nie stawia się firmy, że musi natychmiast oddać pieniądze. Jesteśmy na rynku transportowym już 16 lat, a z Bibby Finance jesteśmy związani od roku 2006. Współpraca jest bardzo dobra, rozwijająca się i mająca dalsze perspektywy.